Cześć! Mam na imię Natalia. Dzisiaj odmienimy czasownik być przez osobę. Ja jestem. Ty jesteś. On jest. Ona jest. Ono jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni są. Ja jestem. Ty jesteś. Ona jest. On jest. Ono jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni są. Na przykład ja jestem kobietą. Ty jesteś mężczyzną. Ona jest wysoka. On jest silny. Ono jest szczęśliwe. My jesteśmy w Polsce. Wy jesteście smutni. Oni są wysocy. Teraz odmienimy czasownik być w negatywnej formie. Ja nie jestem. Ty nie jesteś. Ona nie jest. On nie jest. Ono nie jest. My nie jesteśmy. Wy nie jesteście. Oni nie są. Jeszcze raz. Ja nie jestem. Ty nie jesteś. Ona nie jest. On nie jest.
Ono nie jest. My nie jesteśmy. Wy nie jesteście. Oni nie są. Na przykład ja nie jestem Niemką. Ty nie jesteś Anglikiem. Ona nie jest mężczyzną. On nie jest kobietą. Ono nie jest smutne. My nie jesteśmy w Niemczech. Wy nie jesteście smutni. Oni są rodziną. Oni nie są rodziną. Dziękuję bardzo. Cześć. Do zobaczenia.